Głównym hamulcem, który spowalnia ludzi, głównym w zasadzie, to jest lęk. I pochodne lęku, bo lęk ma bardzo wiele pochodnych różnych rzeczy. Całe dziesiątki tysięcy różnych dziwnych rzeczy, które są pochodnymi lęku tak naprawdę. Lęk jest podstawowym elementem hamującym u każdego człowieka. Cokolwiek byśmy nie chcieli zrobić, jak podejmujecie decyzję, jeżeli czujecie lęk? Jeżeli jest to silny lęk, co robicie w takich sytuacjach?
Nie podejmujemy decyzji.
Uciekamy.
Podejmujecie decyzję, żeby nie działać.
Mhm.
Zawsze podejmujecie decyzję. Albo żeby działać, albo żeby nie działać. Albo żeby działać, albo żeby się wycofać. Albo żeby działać, albo żeby zamknąć się w sobie. Zawsze podejmujecie decyzje. Ale nie są to decyzje ofensywne. Są to decyzje najczęściej defensywne, każące wam się wycofać do tyłu albo zamknąć w sobie. Czyli po prostu początek stagnacji, bierności. Tak działa lęk, że wymusza na nas podjęcie decyzji o niedziałaniu, o niewchodzeniu w pewne rzeczy, o nieangażowaniu się. Choć tak naprawdę z drugiej strony może się czuć potem złość na siebie samych, niezadowolenie z waszej decyzji, prawda? Bo inna z kolei część waszej osobowości będzie wam podpowiadać, że to nie jest dobra decyzja i powinniście iść do przodu, nie? Ale niestety tak działają, kochani, lęki. Lęki to są normalnie jak kotwice, które zahaczają się gdzieś tam, prawda, na dnie i hamują cały jakby statek, hamują jego płynięcie do przodu. I koniec. Dlatego lęki to jest coś, z czym się będzie trzeba rozprawiać na bieżąco i w pierwszej kolejności, ponieważ na lękach są oparte największe hamulce. Popatrzcie na różne doktryny społeczne czy religijne. Dlaczego ludzie, mimo że wiedzą, że tam coś nie gra, siedzą w tym dalej? A nawet jak już naprawdę wiedzą, co tam nie gra, niektórzy dalej jeszcze siedzą w tym.
No chyba poczucie bezpieczeństwa im daje to siedzenie.
Tak.
Przywiązanie do lęku.
Na wszelki wypadek będę w tym siedzieć i na wszelki wypadek, powiedzmy sobie, spełnię wszystkie wymagania. To na wszelki wypadek tak zrobię, będzie bezpiecznie, nie? Będzie bezpiecznie, nic mi się nie stanie. Jak to wszystko spełnię, to jest gwarancja, że nic tam się dziwnego potencjalnie nie stanie.
No a jakie jest pierwotne źródło lęków?
Pierwotne źródło lęków? Nigdy się nad tym nie zastanawiałem tak do końca. Na pewno się to wiąże z brakiem odczuwania energii Bożej. Z dużym zamknięciem na nią.
Wyrzucenie z raju.
Na pewno się to wiąże z czymś takim, że jeżeli zaczyna się brak odczuwania energii Bożej, po jakimś czasie jakby chwieje się cała twoja moc. Cała zdolność, jakby wiesz, no cała siła. W związku z tym rosną w człowieku takie rzeczy właśnie związane z coraz większą formą wątpliwości. Coraz większą formą wątpliwości. Oczywiście to najpierw tworzy pustkę. To nie jest tak, że od razu tworzy jakieś takie silne lęki. Na początku powstaje pustka, z pustki potem powstaje lęk. My żyjemy już na takim etapie, gdzie powiedzmy sobie lęki już mamy poprzejmowane, mamy swoje własne, więc jakby nie musimy się martwić, skąd one przyjdą, bo one już są tak naprawdę. To umartwienie się już dawno jest za nami, że tak powiem. Teraz w zasadzie powinniśmy myśleć o tym, jak się tego pozbyć tak naprawdę, bo lęki to my już mamy. Natomiast one się wiążą z jednego źródła, no tak naprawdę z braku energii Bożej, z braku miłości tak naprawdę. Ludzie, którzy kochają, z reguły się nie boją. Tak naprawdę kochają. Nie boją się, z reguły czują jakieś dziwne poczucie bezpieczeństwa właśnie, ponieważ prawdziwa energia takiej naprawdę czystej miłości daje to poczucie bezpieczeństwa. Świadomość Boża rozwinięta, świadomość Bożej opieki daje poczucie bezpieczeństwa. Dobre intencje dają poczucie bezpieczeństwa. Często właśnie lęki są skutkiem tego, że coraz bardziej skrzywiały się nasze intencje od bardzo dobrych do coraz bardziej niedobrych. Potem oczywiście przychodziły po pierwsze skutki.